Moi drodzy, dzisiaj zróbmy sobie tylko liczby mieszane, ale zrobimy sobie dużo ćwiczeń, dobrze? Ostatnio Wam tłumaczyłam, co to są liczby mieszane, ułamki niewłaściwe, skracaliśmy, rozszerzaliśmy, było tego sporo. A dzisiaj zróbmy sobie taki malutki kawalątek i tylko sobie potrenujemy te liczby mieszane. Dobra? Przypominam, kiedy liczba była mieszana, kiedy składała się z jakiejś całości, czyli mam na przykład dwie całe, a obok niej był sobie ułamek zwykły, tak? Czyli ta liczba składa się z całości i z ułamka zwykłego. Dobrze. No i teraz słuchajcie. Często w ćwiczeniach, w zadaniach jest takie polecenie. Zamień liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Pamiętacie jeszcze te hasło ułamek niewłaściwy? Niewłaściwy był wtedy, kiedy w liczniku była liczba większa niż w mianowniku. No i tak się właśnie z tymi liczbami robi, że albo się te liczby zamienia na ułamek niewłaściwy, a potem ten niewłaściwy z powrotem można zamieniać na tą liczbę mieszaną. I to właśnie sobie dzisiaj zrobimy. Czyli mamy, słuchajcie, takie hasło zrobić, takie polecenie wykonać. Liczbę tą mieszaną mamy zamienić na ułamek niewłaściwy. Jak to się robi? No mamy dwie całe, tak, to się wtedy mnoży. Dwa, te dwie całe, razy trzy ten mianownik, to będzie sześć. I tak jakby dodajemy tą resztę, czyli ten licznik u góry. Tak się to robi praktycznie. Czyli dwa mnożymy razy trzy, tak, a potem dodajemy jeszcze to jeden. Dobrze, ten licznik. Zróbmy sobie to tak razem. dwa razy trzy jest sześć, plus jeden jest siedem. I to, co nam wyjdzie, słuchajcie, to to jest nasz licznik. To, co wychodzi z tych działań, to jest licznik, a mianownik się tylko przepisuje. I co nam wyszło? Ułamek niewłaściwy. Dlaczego niewłaściwy? No bo on ma znowu licznik większy od mianownika. Dobra? I teraz słuchajcie, ten ułamek niewłaściwy mamy tu i w zadaniu byłoby polecenie takie. Zamień ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną. I jak to się znowu robi? Po prostu się dzieli ten licznik przez ten mianownik, bo kreska zastępuje dzielenie. No to dzielmy. siedem podzielone przez trzy. To wychodzi nam co? Dwie całe i reszty, a jeden, nie? Bo dwa razy trzy jest sześć, to reszty jeden do siedmiu. Gdzie się tą resztę pisze? Zawsze w liczniku, a mianownik się tylko co? Przepisuje.
Wyszło nam to samo, co tu. No pewnie, że wyszło. Musiało nam wyjść, prawda? Czyli z liczby mieszanej robimy ułamek niewłaściwy, a z ułamka niewłaściwego robimy liczbę mieszaną. No i pytanie, co dla Was jest łatwiejsze? Wydaje mi się, że raczej niewłaściwy zamiana na liczbę mieszaną, bo to jest takie dzielenie z resztą. No a tutaj trzeba to tak jakby od, od końca zrobić, tak? Czyli musimy sobie znowu pomnożyć te całości razy ten mianownik, dodać sobie ten licznik i wychodzi nam wtedy ułamek niewłaściwy. I to sobie chcę z Wami teraz przećwiczyć, dobrze? Żeby Wam to szybko potem w głowie już, no, żebyście po prostu wiedzieli, jak to robić, żeby głowa już pamiętała od razu, jak to robić. Czyli mamy tak, liczbę mieszaną jeden i jedna trzecia. I jak to się zamienia? Mnożymy. jeden razy trzy jest trzy, plus jeden jest cztery, czyli piszemy cztery, a mianownik się przepisuje. I następny przykład. Trening czyni mistrza. trzy i dwie piąte. I zamieniamy na ułamek niewłaściwy. trzy razy pięć jest piętnaście, plus dwa jest siedemnaście i mianownik się przepisuje siedemnaście piątych. Hmm? I dalej trenujmy. cztery całe i jedna trzecia. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy. cztery razy trzy jest dwanaście, dodać jeden jest trzynaście trzecich. Mianownik przepisujemy. I co? Łapiecie pomału. No to róbmy dalej. pięć i dwie szóste. pięć razy sześć jest trzydzieści. trzydzieści plus dwa to jest trzydzieści dwie szóste. Tak? pięć razy sześć trzydzieści plus dwa. Tak? Tu już tabliczka mnożenia taka większa. Udało Wam się. No to róbmy dalej. Teraz mamy cztery całe i dwie siódme. I zamieniamy na ułamek niewłaściwy. cztery razy siedem, dwadzieścia osiem, plus dwa to jest trzydzieści siódmych. I co? Lepiej. To teraz spróbujcie sami zrobić. Dobrze, dam Wam taki przykład. dwa i jedna trzecia. I spróbujcie to sami zrobić. Jak to było? Pamiętacie?
Hmm, powiedzieliście sobie jak? Czyli dwa razy trzy jest sześć, plus jeden, siedem trzecich. Tak? Mieliśmy to samo u góry. Tak? Zapamiętaliście już jak? No to teraz zróbcie taki przykład sami. cztery i dwie piąte. Spróbujcie sami wyliczyć. I co? Wyliczyliście? cztery razy pięć, dwadzieścia, plus dwa, dwadzieścia dwie piąte. Kto to zrobił, to super, to się już cieszy. Kto nie, to trenuje dalej ze mną. Teraz będziemy mieć sześć i jedna czwarta. Kto potrafi, to zrobi. Tak. Kto nie, to słucha. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery plus jeden, dwadzieścia pięć czwartych. Tak? I jeszcze jeden przykład. osiem i dwie trzecie. I co? Wyliczyliście? osiem razy trzy, dwadzieścia cztery plus dwa, dwadzieścia sześć trzecich. Co? Kto zrobił? To świetnie. No i jeszcze sobie zrobimy taki siedem i jedna druga. Hmm? Wyliczyliście? siedem razy dwa, czternaście plus jeden, piętnaście drugich. I co? Dobrze poszło. Trening czyni mistrza, tak? No ja myślę, że już chyba pomalutku łapiecie, tylko trzeba umieć tą tabliczkę mnożenia, prawda? A teraz róbmy na odwrót. Zadanie byłoby takie, że mamy tutaj ułamek niewłaściwy, na przykład trzynaście czwartych i mamy to zamienić na liczbę mieszaną. I to jest tak jakby nasze dzielenie z resztą, tak? Bo mamy trzynaście podzielić na cztery. No to zastanówmy się, ile się czwóreczek mieści w trzynastce. No chyba trzy. Skąd wiem, że trzy? No bo trzy razy cztery jest dwanaście, prawda? A tu mamy trzynaście, to ile reszty zostało? jeden, czyli resztę piszemy tu, a mianownik przepisujemy. No i róbmy zaraz następny, żeby potrenować. piętnaście siódmych. Mamy ułamek niewłaściwy, zamieniamy na liczbę mieszaną, czyli dzielimy piętnaście podzielone przez siedem. To myślmy, ile tych siódemek mieści się w piętnastce. No chyba dwie. Skąd wiem, że dwie? Bo dwa razy siedem jest czternaście, tak? No i widzę, że zostanie mi reszty jeden, czyli piszemy jeden reszty i siedem przepisujemy. Dobra. No i dalej trenujmy. dwadzieścia ósmych. Dobrze. Czyli dwadzieścia dzielimy przez osiem. No to ile się w dwudziestce mieści ósemek? Chyba dwie. Skąd wiem, że dwie? Bo dwa razy osiem jest szesnaście. I ile nam zostanie jeszcze do dwudziestki? Cztery ósme. Tak? I słuchajcie, przy okazji jak widzę cztery osiem, to pamiętacie jeszcze z poprzedniej lekcji, że to się chyba da skrócić, nie? Da się skrócić czwóreczkę i ósemkę. Te skracanie, czyli dzielimy i licznik, i mianownik przez taką samą liczbę. Ja już na oko widzę, że to się podzieli przez cztery i to też, prawda? Czyli skróćmy. cztery przez cztery zostanie jeden, a osiem przez cztery zostanie dwa. Czyli możemy sobie napisać tą liczbę mieszaną, że to dalej są te dwie całe, tak, one zostają niezmienione, a tu po skróceniu wyszło nam jedna druga. Taki fajny przykład sobie zrobiliśmy od razu ze skróceniem. To zróbmy sobie teraz jeszcze taki. piętnaście czwartych. Ile to może być? piętnaście dzielimy przez cztery. To no cztery się nie zmieści, prawda? Bo cztery razy cztery byłoby szesnaście. No to zmieści się nam trzy i trzy razy cztery jest dwanaście. To ile reszty? dwanaście, tu piętnaście. To chyba reszty trzy, tak? To ile nam tu zostanie? trzy czwarte, tak? trzy razy cztery dwanaście, do piętnastu trzy reszty trzy czwarte. I co? Lepiej troszkę. No to teraz sami spróbujcie zrobić taki przykład. jedenaście drugich. O, wyliczcie sami. I co? Komu wyszło? jedenaście podzielić na dwa to sześć, to byłoby za dużo, bo sześć razy dwa dwanaście. To wyjdzie nam pięć całych, bo pięć razy dwa jest dziesięć i zostanie jeden reszty, czyli jedna druga. I kto tak miał, to się cieszy, że ma dobrze. Świetnie. A teraz podzielmy dziewiętnaście też na cztery. Dobrze, dziewiętnaście czwartych. No to robimy. I co? No, gdyby była piąteczka, ale pięć razy cztery, dwadzieścia, za dużo. To nie może być, czyli dziewiętnaście na cztery. To wyjdzie nam tylko cztery.
Bo cztery razy cztery jest szesnaście. I do dziewiętnastu ile reszty? trzy, tak? trzy czwarte, czyli cztery całe i trzy czwarte. Wyszło tak komuś? Jak tak, to świetnie. Bardzo fajnie. To teraz zróbmy taki przykład. dwadzieścia dwie siódme. Dobrze? Dzielimy dwadzieścia dwa na siedem. I co? Ma ktoś już pomysł? No, chyba trzy nam wyjdzie, nie? Bo trzy całe. Bo trzy razy siedem jest dwadzieścia jeden, a do dwadzieścia dwa i jeden reszt, nie? To będzie jedna siódma, tak? No i jeszcze jakiś jeden, że teraz taki troszkę większy. Weźmy sobie pięćdziesiąt siódmych. O, ile to może być? No, tabliczka mnożenia. pięćdziesiąt podzielone na siedem. Czy to przypadkiem nie wyjdzie nam siedem? Co? Bo siedem razy siedem jest czterdzieści dziewięć i do pięćdziesięciu zostanie jeden reszty, czyli będzie jedna siódma. Tak? No to słuchajcie, sporo dzisiaj zrobiliśmy przykładów. Mam nadzieję, że to się już rozjaśniło. Dobrze? To na razie tyle. Jeżeli ktoś chce potrenować, to wiecie, co zrobić, nie? Od nowa sobie, można sobie samemu te przykłady napisać, spróbować wyliczyć, a potem nie włączyć i sobie jeszcze raz wszystko sprawdzić. No to na razie tyle. Do zobaczenia wkrótce.